Nie jesteśmy zadowoleni z wyniku, aczkolwiek oczywiście w tych okolicznościach może lekko nam e, ucieszyć. Zadowoleni jesteśmy z tego, że ten styl grania nasz się diametralnie zmienił od dłuższego czasu i staramy się grać w piłkę i, i wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie. To też jest prognostyk przed kolejnym spotkaniem, a także pokazuje dojrzałość drużyny i, i, i gdzieś tam to, że, że te treningi z trenerem Lewym dają efekt. Absolutnie jesteśmy w gotowości i, i, i od jutra zaczynamy już myśleć o, o meczu w Warszawie, bo jest to dla nas ważne, najważniejsze dla całej drużyny, bo drużyna bardzo chce osiągnąć te trzecie miejsce.
To był twój ostatni mecz we Wrocławiu?
Istnieje taka możliwość, rzeczywiście starałem się dzisiaj się pożegnać z kibicami, z córką, z opaską W K S-u Śląsk. No istnieje taka możliwość, dlatego chciałem mieć to z głowy. Oczywiście, bo Legia Warszawa zasługuje na to absolutnie i oddamy jej szacunek i jesteśmy drużyną, która absolutnie ma klasę i, i, i świadomość tego, jak trudno, trudno Legii było to osiągnąć i jak ciężko pracowali na ten sukces, więc absolutnie oddamy im szacunek w postaci właśnie szpaler.